Słuchajcie, freedom is not free. For free, tak? Słuchajcie, po polsku będzie mądrość.
Wolność.
Wolność nie jest za darmo. Zobaczcie, jakie to jest właściwe w zastosowaniu do Jezusa Chrystusa, tak? My dzisiaj jesteśmy zbawieni, jesteśmy wolni, dlatego że kogoś to kosztowało. Jesteśmy dzisiaj na cmentarzu, słuchajcie, żołnierzy amerykańskich, którzy, czy tam ku pamięci żołnierzy amerykańskich, którzy zginęli o wolność Korei. I ciekawe, że tysiące ich zginęło, żeby Korea dzisiaj Południowa mogła być wolna. A wiecie, jak ważne jest wiedzieć o tym, że my dzisiaj jesteśmy zbawieni, jesteśmy wolni dzięki temu, że Jezus Chrystus za nas zapłacił pełną cenę. Zapłacił cenę swojego życia, żebyśmy my dzisiaj, wierząc w Jezusa Chrystusa jako naszego Pana i Zbawiciela, mogli być całkowicie wolni. Wolni od czego? Od jeziora ognia, od piekła. Wolni od grzechów. Wolni do tego, by żyć w łasce i w miłosierdziu Bożym. Wolni temu, by służyć Mu. To jest wolność, słuchajcie. To jest coś, co Jezus dla nas wypracował na krzyżu Golgoty, gdzie umierał za nas w wielkich męczarniach, abyśmy my dzisiaj mogli doświadczać wolności. Do usłyszenia następnym razem.